Witam serdecznie. Nie mam nic w karcie. Pasuje. I wyślę film. Niestety to widać. Ale wszystko robię tu, tu, szybko to robię, szybko, szybko. Tu zaklęcia, że nie jestem, nic złego nie robię, tam poczekają. I poszło. Poszło. Mógłbym powiedzieć cztery kiery, ale... Ale okazuje się, że lepiej nie. Trefle muszę trzymać na wszelki wypadek. No przebija tego trefla. Ściąga asa pik. O!
Trebi, trefla przebija karem. Dobrze, że nie grali więcej. Pika przebija karem. I kier dobry. Niedobry, przebija karem. Przegraliśmy trzy. Ciekawe dlaczego. No wreszcie mam kartę, ale bezpikową. Uciekł mi. Napisał, że to jego ostatnie. A szkoda, bo mam ładną kartę. Może ktoś przyjdzie. Myśmy leżeli. pięć, cztery, cztery. Kto ma piki? Mustafa. Mustafa nazywa się Mustafa. Mimi to Karolina. Mhm. Graj Mustafa. Kiera wszedłem. Więcej nie. Powinienem powiedzieć sześć kierów. Wszystko kontruje, co powie. Pewnie idzie sześć kierów. Kto ma piki? Spróbujmy tak. Hmm.
Teraz mogę wyrzucić dziesiątkę trefl. Czy wiadomo, że nie mam pików. Przegraliśmy zero siedem. W kara można było wziąć wszystkie lewy. Niech będzie jedno karo. A ja rządzę stołem, mogę powiedzieć bez atu. W kara byśmy wzięli pięć kierowych, pięć karowych. W kara trzynaście lew się brało. Coś się dzieje. No graj, a nauka. No, może na ciasteczko pani poszło. Pik. No bardzo dobra pik. Dwa karo. Nie licytujemy dalej. Moje piki straciły na wartości. Trzy karo powiedz, Mustafa. Mustafa powie trzy karo. No nie mogę powiedzieć trzy bez atu. Ja nie wiem co z treflami. Trzy kiery. O! Daj konterkę, Mustafa.
Mimi nie ma kierów. Mimi powinna przenieść na piki, ale pików też nie ma. Oj, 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 oj. No trzy bez atu nie szło. Bierzemy karową, pikową, kierową. Mało. Bij damą. Nie masz damy. Puść. No. To wygląda dobrze. Bij. No jeszcze dwie kierową mam. Bardzo dobrze. Lepiej było zagrać. Nie liczyłem tych atutów. Puść. Podbij! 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 A można i tak w zasadzie. Trefli ja nie biję. No i chwila prawdy. I pika ma. A Ajajaj. I wygrała. Pochwaliła go, ale za co tu chwalić? No mam bez atu. Przepasują wszyscy. To można było obłożyć. No, zabić asa pik, odwrócić pika i dać pika do przebitki. Ale pika nie przy... mógł nadbić asem. Treflowej nie było. No i uciekła. Nie miała karty. I uciekła. A w kara oddawaliśmy kiera, pika, karo i dwa trefle. Nic nie mogliśmy. Mieli przewagę siły olbrzymią. Trzeba było spasować na te trzy kiery. Mimi prawidłowo nie przyniosła. No nie zagram z tą ładną kartą. Mimi uciekła, to i ja uciekam. Idę poszukać szczęścia. O. Powiem dwa pik. I zobaczę, z kim gram. Jakamo, Sen, Turcja, pięknie. Josie, Josina, Ho- Holandia i Marysia, U S A. No kolega z Turcji tak licytuje. Moje dwa piki blokujące. Trzy kiery powinny być konstruktywne. Więc wistuję w dziesiątkę kier. Mhm. Jak tam w te kiery? Aha. Osiem. No i ściągnie trefelki. Raz, dwa, trzy, lewy odda. No to wygrał. Wygrał.
A ciekawe, jak, jak, jak ma piki. Jednego miał. Mhm. Lewy wyrzuca. Aha. Lewy wyrzuca. Bez znaczenia, co wyrzuca. Aha. Nie, jednego pika miał. O, szlemik im, żeśmy ich zblokowali? Nie szedł im szlemik. Odebraliśmy kierową. Wszedł blokiem po bloku. No tak, miał dwa piki. Nie umie grać. No to powiem bez atu. Zobaczymy, jak gra po bezatu. Uciekł. Też bym uciekł. Kurz. Nik Kurz. A Maryta to Mary. A Kurz Nik. Mikołaj, krótko mówiąc. Kontra powinna być na kierach. Kontra Sputnik. Powinna obiecać czwórkę kierów. No cóż, bez jednej. Josie ma jednego pika. Kontra. A nie lepiej było spasować?
O! Co za niespodzianka. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No to no. Kontra. Robi się cichy pogrzeb. Ja bym dał kontrę. Tu już nie ma piku. O, dziękuję. Będzie mnie trefelkami skracać. No trudno. Tu jestem. No ja będę skracał pikami. Jak teraz zabiję, to tylko bez jednej. Aj, to źle zagrałem, nie mam przejścia. Spróbujemy zrobić mini paradę. A tam jeszcze Askier był? Wydaje się, że dziesiątka karo dobra. No spasować. Spasować na dwa piki.
O, nie mają karty. Brille. czterysta loginsów. O, czterysta loginsów w dwa miesiące. Pięknie. Sześć razy dziennie Brille. Nic nie wiadomo. Poziom prywatny, odher. Dwa karo. Trzeba pasować. I listujemy w trefelka. Nie, tak się nie będziemy bawić. No co to jest? Jaja se robią. Zalistować szybę za to już.